Rozegrałem trzydzieści sezonów w grze piłkarskiej i co z tego mam? Zarobiłem coś? Osiągnąłem coś w prawdziwym życiu lub przybliżyło do czegoś? Nie, dlatego że grałem for fun. W tym tygodniu miałem zrobić wszystko, by zarobić czterdzieści pięćdziesiąt złotych online i tego nie zrobiłem. Dlaczego? Bo grałem w grę na telefonie. Ale nie jest to jedyny powód, dla którego nie zarobiłem, gdyż na vlogach możecie zobaczyć, że marnowałem też czas na oglądanie YouTube'a. Mogłem zamiast grania czy oglądania zrobić coś w kierunku zarobienia kasy czy innej rzeczy. Na obecnym telefonie w tę grę grałem około dwa lata, może więcej, a mam obecnie dwadzieścia lat. Już przez ostatnie dwa lata zamiast grać czy to na telefonie, czy konsoli lub na laptopie, mogłem poświęcać czas na robienie filmów na kanał, czy właśnie zarabianie poprzez krypto lub bonusy. Dobra, teraz mocno się przejechałem po grach, to wypadałoby chociaż trochę je obronić mimo tego, jak to brzmi. Każdy z nas ma swój powód, dla którego gra w daną grę, czy grę lub nie. Mimo że może ten czas poświęcić na rozwijanie się na YouTubie, czy prowadzenie biznesu, albo co tam lubisz, czy chcesz robić. Ale zawsze trzeba sobie zadać jedno pytanie. Czy warto jest poświęcić ten czas, który już nie wróci na granie w grę, z której nic nie, ma, nie mamy poza frajdą, jeśli nie nagrywasz lub nie streamujesz? Pewnie zapytacie, jaki ja miałem powód, że grałem lub dograłem trzydziesty sezon. Trzech piłkarzy kończyło karierę po sezonie i chciałem dać możliwość wirtualnej postaci na odpoczynek. Co ty zrobisz ze swoją grą czy czymkolwiek innym, to już twoja decyzja. Ja daję ci tylko moje przemyślenie. Trzymaj się, stary.